Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejną recenzję perfumową. Tym razem mam dla Was cztery zapachy, które omówimy sobie w tym filmie. Nie chcę go dzielić na cztery różne filmy, dlatego że jest to seria wód kolońskich od marki cztery siedem jeden jeden, czyli z dobrze znanej Wam z wód kolońskich, z echt koelnisch Wasser, czyli pierwszej wody kolońskiej, która powstała w Kolonii, którą mogliście już u mnie zobaczyć na kanale, a jeżeli jeszcze jej nie widzieliście, no to koniecznie nadróbcie zaległość, ponieważ w tym filmie mówię o wodzie kolońskiej, która liczy już sobie dwieście lat, także wydaje mi się, że jest ona godna uwagi. Dla większości może nie jest to jakiś super szczyt perfumiarstwa, no ale umówmy się, dwieście lat temu zrobiło to furorę, ponieważ była to taka świeża, orzeźwiająca woda kolońska. I tym razem przychodzę do Was z czterema zapachami właśnie echt koelnisch Wasser, z takim hołdem dla tej klasycznej wody kolońskiej, ale została wypuszczona właśnie taka Floral Collection. Czyli mamy tu wariację na temat tej klasycznej, można powiedzieć, wody kolońskiej, buteleczki w-, utrzymane w retro klimacie i znajdziemy tu wariacje na temat czterech kwiatów, czyli jaśmin, bez, magnolia oraz róża. I dlatego nie chciałem omawiać tych zapachów w czterech różnych filmach, tylko właśnie w jednym pokazać Wam cztery bardzo ciekawe i całkiem długo utrzymujące się wody kolońskie, ponieważ omówimy sobie najsłabszą koncentrację olejków eterycznych. I muszę Wam nawet z czystym sumieniem powiedzieć, że ta czwórka jest dużo trwalsza niż klasyk dwustuletni echt koelnisch Wasser, ten pierwszy podstawowy. Jeżeli lubicie generalnie wody kolońskie, lubicie takie, można powiedzieć, psikacze na odświeżenia, to wydaje mi się, że warto się tymi zapachami zainteresować. Tym bardziej generalnie, że w ogóle marka cztery siedem jeden jeden ma bardzo dużo ciekawych wód kolońskich z różnych serii. Moją uwagę najbardziej przykuła ta seria stylizowana na retro, ponieważ wygląda dobrze, cieszy oko, ładnie to wszystko się prezentuje, także zaczniemy dlatego sobie od takich wód kolońskich. Ja nabyłem te wody kolońskie dlatego, że lubię od czasu do czasu, właśnie jak jest trochę cieplej, gdzieś tam na szybko odświeżyć się takim bardzo rześkim, bardzo świeżym zapachem, ale jak dobrze mnie znacie, nie może to być W C kaczka, tylko to musi być coś świeżego, coś bardzo takiego pobudzającego do działania, ale musi mieć to coś w sobie, więc dlatego przychodzę do Was z tymi oto czterema wodami kolońskimi. Na pierwszy ogień zajmiemy się wariacją na temat jaśminu. Opakowanie, jak możecie zobaczyć, utrzymane w stylistyce retro. Ma taką samą stylistykę jak ta klasyczna echt koelnisch wasser, tę taką niebiesko-turkusowa. Tu mamy opakowanie białe, złote ornamenty. Mamy dodatkowo napisane, że jest to Floral Collection, jaśmin, sto mililitrów, woda kolońska ze sprayem. Z tyłu mamy podstawowe informacje na temat zapachu. Prezentuje się to tak fajnie, klasycznie, no i oczywiście retro. Opakowanie widzieliście, więc zajmiemy się butelką. Butelka zdecydowanie, jak widzicie, różni się od tej butelki, którą już omawiałem na swoim kanale, dlatego że tamta ma atomizer odkręcany i ma dlatego wyższy ten korek. Tu mamy to utrzymane w takiej fajnej stylistyce jakby takiego alkoholu, ponieważ korek jest złoty z takimi prążkami. Mamy tutaj taką jakby banderolę, która jak widzicie jest już przerwana, ponieważ już tego zapachu używałem. Butelka z przodu jest wypukła, natomiast z tyłu jest ścięta. Tak oto butelka prezentuje się w dłoni. One są dosyć malutkie, ale wydaje mi się, że też o to chodziło, dlatego że zawsze można taką wodę kolońską ze sobą gdzieś zabrać i w każdym momencie się odświeżyć. Skład tej wody jest krótki, ponieważ w nucie głowy znajdziemy bergamotkę oraz herbatę, w nucie serca owy jaśmin oraz neroli, które również gdzieś tam delikatnie ma takie podbicie właśnie jaśminowe. I w nucie bazy znajdziemy piżmo, cedr oraz fasolę tonka. Dodatkowo, żeby troszeczkę ten zapach wzmocnić i utrwalić. I muszę Wam powiedzieć, że ten zapach na pewno zdecydowanie dłużej już się utrzymuje niż ten zapach klasyczny echt koelnisch wasser, ten oryginal. Natomiast jeżeli go powąchamy, to mamy tu bardzo dużo podobieństwa do tej klasycznej wody kolońskiej, ale dodatkowo właśnie takiej nacechowanej jaśminem oraz neroli. Czyli tam mieliśmy takie czyste zioła, czyste takie dosyć retro ziołowe te nuty. Tu wyczuwam D N A właśnie tej klasycznej pierwszej wody kolońskiej z dodatkami takimi jaśminowymi i lekko właśnie taki kwiat pomarańczy i coś w tym stylu. Bardzo przyjemnie się to prezentuje. Jest ten zapach minimalnie też pudrowy, czyli taka zieloność starej, klasycznej wody kolońskiej z dodatkiem jaśminu oraz pudrowości w postaci fasoli tonka oraz piżma. Tego jaśminu nie jest tu jakoś mega dużo, więc wydaje mi się, że ten zapach całkiem fajnie gra i Jak najbardziej jest to czysty unisex, jeżeli są panowie, którzy lubią taką starą, klasyczną wodę kolońską na podbiciu delikatnie jaśminowym z lekką pudrowością, piżma oraz fasoli tonka, to myślę, że będzie to na pewno dobra opcja. Na sam koniec powiem Wam, który z nich najdłużej się utrzymuje, w porównaniu też oczywiście do tej klasycznej wody kolońskiej. Przejdziemy sobie do kolejnego zapachu, ponieważ mamy tu do omówienia aż cztery, a nie chcę, żeby ten film trwał bardzo długo, ponieważ na temat tych wód kolońskich dużo nie trzeba mówić, ponieważ no, są konkretne, raczej z tych takich łatwych i przyjemnych. Zajmiemy się kolejnym, czyli bez. Opakowanie, jak widzicie, jest fioletowe, tak samo wygląda jak poprzednie, złote ornamenty. Kolor ciemnofioletowy, prezentuje się to bardzo ciekawie, fiolet i złoto bardzo ładnie wygląda. Butelka zaskoczenia nie będzie, również mamy w ten sam deseń co jaśminową, również jest złoty korek z prążkami, banderola. Dodatkowo mamy informację, że jest to lilak, czyli bez. Prosta, klasyczna butelka przypominająca alkohol. Prezentuje się w dłoni w ten oto sposób. I tu jest bardzo ciekawa wariacja na temat bzu, ponieważ ten bez nie jest taki oczywisty. I jeśli chodzi o to, co znajdziemy w środku tego zapachu, to w nucie głowy znajdziemy frezję, brzoskwinię oraz bergamotkę. W nucie serca właśnie rzekomy bez, różę oraz jaśmin, czyli już możecie sobie wyobrazić, na jakim podbiciu jest to bez. I w nucie bazy piżmo oraz drzewo sandałowe. Tu również ten zapach ma podbicie lekko pudrowe w postaci piżma. Jest delikatnie takie wygładzone w postaci drzewa sandałowego. Dodatkowo najbardziej tu wyczuwam jeszcze taką brzoskwinię w połączeniu właśnie z jaśmin, róża i w głównej mierze bez. Zaraz po rozpyleniu ten zapach jest dosłownie taką kwintesencją takiego fioletowego bzu, który zerwiemy prosto z krzaka, gdzie czujemy zapach tych kwiatów, a jednocześnie czujemy te zielone liście, które przylegają do tego bzu i tą odłamaną gałązkę, która też ma bardzo specyficzny, taki mega orzeźwiający zapach. Jeżeli kiedyś zerwiecie bez, to powąchajcie tę gałązkę, która właśnie odkrywa ta kora. Ta kora odkrywa bardzo przyjemny aromat, bardzo taki orzeźwiający i ciekawy, wręcz ja bym powiedział, że nawet taki melonowy. I dodatkowo właśnie jest to wszystko na takim pudrowym, fajnym podbiciu. Czyli nie jest to taki sztuczny, chamski bez jak z odświeżacza do klopa, tylko mamy tu bardzo elegancki bez w otoczeniu róży, jaśminu, piżma i dodatkowo właśnie brzoskwini. Jeżeli nam już tu odparuje, to po czasie zapach jest przyjemnie pudrowy, delikatny, lekki, zwiewny. Nie jest z tych takich orzeźwiająco cytrusowych zapachów, absolutnie.
Fajny bez w otoczeniu jaśminu, róży oraz pudrowych aromatów. Nic dodać, nic ująć. Również bardzo ciekawa i porządna woda kolońska. Następnym, którym się zajmiemy, to Magnolia. Opakowanie jest pudrowo-różowe, złote ornamenty, standardowo, tak jak i każde poprzednie, które widzieliście. I muszę Wam powiedzieć, że mimo wszystko, że jest to woda kolońska, tu mamy osiemdziesiąt pięć procent alkoholu, czyli piętnaście procent teoretycznie jest tu olejków, więc ja bym powiedział, że tu pod wodę kolońską tak nie bardzo się kwalifikuje, no ale co, nie będziemy wybrzydzać, prawda? Butelka, jak widzicie, również wygląda tak samo, złoty korek z prążkami, banderola oraz różowe ornamenty, przypomina alkohol, nic dodać, nic ująć, prosta, klasyczna, mi się bardzo podoba ten sznyt retro, który tu marka nam prezentuje. Jeśli chodzi o ten zapach, to muszę Wam powiedzieć, że ja kiedyś gdzieś tego typu zapachy już czułem w swoim życiu. Jest to zapach bardzo przyjemny, kojarzy mi się z latem, kojarzy mi się z takimi orzeźwiającymi kwiatami, kojarzy mi się właśnie z taką kwitnącą magnolią, ale w otoczeniu dodatkowych innych aromatów. Wydaje mi się, że ten zapach już gdzieś czułem po prostu na mieście właśnie latem. Kojarzy mi się generalnie z moimi takimi czasami podstawówki mniej więcej, coś w tym stylu, więc musiał ktoś kiedyś pachnieć w podobnym stylu. Na pewno były i są pewnie jakieś perfumy bądź dezodoranty takie właśnie, które pachną w ten deseń. Bardzo przyjemna jest, bardzo taka aromatyczna i bym tutaj się pokusił, że taka najbardziej zmysłowa i najbardziej kobieca woda z tych wszystkich, ponieważ jaśminowa jest takim uniseksem, bez też bym podciągnął pod taki unisex. Tu z kolei magnolia jest już taka typowo bardzo kobieca, zmysłowa, zwiewna, mocno kwiatowa, taka kwitnąca, kojarząca się z kwitnieniem magnolii, z tym takim czasem wiosenno-letnim, także wydaje mi się, że jest to spoko. Zero W C kaczki, także no muszę Wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tych wód kolońskich generalnie, bo z reguły wody kolońskie mają takie podbicie właśnie mocno takie cytrusowe, za którym ja nie do końca przepadam, a tu mamy naprawdę fajną moc orzeźwienia, ale z postawieniem na konkretny składnik. Tu na pierwszy plan wybija nam się właśnie ta magnolia. I naprawdę przyjemnie to pachnie i aż chce się tego używać. Jeśli chodzi o nutę głowy w tym zapachu, to mamy mandarynkę, słodką pomarańczę oraz różowy pieprz. W nucie serca wspomnianą magnolię, frezję oraz jaśmin i w nucie bazy znajdziemy drzewo kaszmirowe oraz drzewo sandałowe.
Czyli potwierdza się to, co powiedziałem. Nie jest to zapach taki stricte mocno cytrusowy, ponieważ te cytrusy są tylko na samym początku wyczuwalne. Później przechodzimy właśnie w jaśmin, magnolię, dodatkowo właśnie tą skórę kaszmirową, drzewo sandałowe, więc ten zapach robi się taki przyjemny, przytulny, a jednocześnie czujemy się rzeźko, lekko, świeżo. Ta mandarynka i pomarańcza tylko na samym początku dosłownie są wyczuwalne, ponieważ jak teraz biorę sobie tu, patrzę tą nutę bazy w korku, to raczej to nie jest wyczuwalne. Ten różowy pieprz też raczej na początku, bo tutaj już nie do końca jest wyczuwalny. Głównie właśnie ta magnolia, jaśmin i, to, i ta skóra taka kaszmirowa. Bardzo fajnie nadaje takiej pudrowości, elegancji temu zapachowi. W ogóle wydaje mi się, że taka jasna skóra kaszmirowa w połączeniu z zapachem magnolii i jaśminu bardzo ciekawie się prezentuje. No i ostatnia, czwarta woda kolońska, czyli róża. Opakowanie, jak widzicie, jest ciemno, takie różowe w porównaniu z tym od magnolii. Również złote ornamenty. Klasyk, każde opakowanie wygląda tak samo, tylko różni się kolorem. Butelka, jak myślicie, jaka jest? Zaskoczenia nie ma. Butelka wygląda jak pozostałe. Tym razem jest ciemno-różowa, również złoty korek z prążkami, banderola zabezpieczająca zapach. Dodatkowo całość jest utrzymana w tonacji takiej złotej z ciemnym różem. Możecie zobaczyć właśnie, jak ona wygląda. Ja kupując ten zapach spodziewałem się po wodzie kolońskiej różanej, że będzie to taka róża bardzo taka bułgarska, raczej taka świeża, lekko konfiturowa, taka troszkę mini retro bym nawet powiedział, ale generalnie bardzo taka typowa, klasyczna bułgarska róża z ogródka. Bardziej coś w tym stylu. Natomiast bardzo mile się zaskoczyłem, ponieważ ta róża jest tutaj bardzo elegancka i nie jest ona aż taka oczywista, jakby się mogło wydawać. Czuć w tym jak najbardziej nuty różane. Zapach jest trochę podobny do tej magnolii, którą omawialiśmy sobie wcześniej. Natomiast tu jednak czuć tą taką świeżą nutę tej magnolii i tak po prostu czujemy ten taki fajny, orzeźwiający vibe. Z kolei ten zapach na temat róży, tu znajdziemy tą różę bardziej taką przytłumioną, bardziej taką, bym powiedział, elegancką i absolutnie nie taką ogródkową czy bułgarską. Jest ona w otoczeniu oczywiście takim pudrowym, przyjemnym i aromatycznym, no bo oczywiście zawiera w sobie jeszcze dodatkowo inne składniki. I moi drodzy, tak, w nucie głowy znajdziemy zieloną herbatę, bergamotkę oraz mandarynkę, jak widzicie dosyć świeżo. W nucie serca znajdziemy różę, frezję oraz fiołek właśnie, który będzie nam tą różę uszlachetniał i dodawał jej troszeczkę takiej pudrowości. W nucie bazy natomiast znajdziemy piżmo oraz drzewo sandałowe. Baza również zbliżona do pozostałych trzech, które usłyszeliście, czyli możemy wywnioskować jedno, że wszystkie cztery wody kolońskie nie są takie właśnie mocno orzeźwiające i takie wręcz Gryzące w nos od orzeźwienia, tylko z czasem bardzo ładnie łagodnieją, robią się lekko pudrowe, lekko przytulne, nadające im taką właśnie głębię, takiego fajnego aromatu. Tu, jak mogliście usłyszeć, róża jest w otoczeniu frezji oraz fiołka. I tu bym śmiało powiedział, że raczej są one w tych takich proporcjach dosyć zbliżonych do siebie. Czyli nie jest tak, że róża dominuje tutaj, tylko właśnie ta róża, frezja oraz fiołek są na podobnym moim zdaniem poziomie, ponieważ czuć tu różę, ale również wyczuwam też i inne kwiaty. Więc wydaje mi się, że jest to bardzo fajna interpretacja róży i powiem Wam, że dawno się nie spotkałem z taką interpretacją, ponieważ gdyby ktoś tak po prostu nie czytał tego, co tu jest napisane i generalnie nie wiedziałby, jaki jest skład, to wydaje mi się, że część osób miałaby problem z porównaniem do tego, z jakimi kwiatami nam się to kojarzy, ponieważ ja tu czuję po prostu ogród kwiatowy, w którym znajduje się mega dużo kwiatów różnych, ale również z krzakami róży, które nie dominują w tym ogrodzie. Że jest wyczuwalna ta róża, ale nie jest absolutnie ani bułgarska, ani taka konfiturowa, ani retro. Jest to taka bardzo, bym powiedział, zielona róża, coś w tym stylu, w połączeniu właśnie z piżmem, fiołkiem, frezją. Także kompozycja wydaje mi się, że jak najbardziej również udana. Na samym początku, zaraz po rozpyleniu, dosyć mocno uderza ta zielona herbata. Cytrusy nie są mocno wyczuwalne, natomiast ta zielona herbata dosyć długo się utrzymuje. Natomiast jeśli chodzi już tutaj o korek, czyli tą nutę bazy, można powiedzieć, to raczej nie jest ona wyczuwalna. Głównie wyczuwamy tu różę w otoczeniu kwiatów oraz piżmo. Bardziej bym w tym kierunku tu poszedł. Ta seria Floral Collection powstała w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc dosyć młoda jest to seria. Natomiast zachowali ten retro vibe. Najmłodszym z nich jest Magnolia, dwa tysiące dwudziesty rok, natomiast pozostałe trzy są w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I teraz uszereguję je dla Was od najmniej trwałego do najbardziej trwałego. Tak, moi drodzy, prezentuje się ranking, czyli zaczynając od najsłabszej wody kolońskiej, ale wcale nie jest aż taka słaba, ponieważ wszystkie te cztery wody kolońskie są mocniejsze i trwalsze niż ta klasyczna, oryginalna echt koelnisch Wasser. Więc całkiem spoko się utrzymują. Bym nawet mógł śmiało powiedzieć, że około tych mniej więcej czterech, pięciu godzin jak najbardziej zapach jest wyczuwalny. Bardzo dobra i spoko opcja, jeśli chodzi o wody kolońskie. To zaczynając od tej najsłabszej, czyli Czyli wariacja na temat jaśminu, później mamy różę, później mamy bez i najbardziej trwałą wodą kolońską jest magnolia. Tu muszę Wam powiedzieć, że magnolia w korku daje tak naprawdę bardzo, bardzo dobrze i wręcz jakby ktoś zaraz co popsikał dopiero. Powiem Wam, że to wcale im nie ujmuje, ponieważ jak na wody kolońskie, to muszę Wam powiedzieć, że całkiem fajnie się utrzymują, ponieważ z reguły wody kolońskie bardzo krótko są z nami na skórze, bardzo krótko gdzieś tam się trzymają. Natomiast no, jednak marka cztery siedem jeden jeden słynie z wód kolońskich, więc raczej tworzą takiej dobrej jakości te wody kolońskie, ponieważ już nosiłem wszystkie cztery i bardzo przyjemnie się nosi i gdzieś tam z wiatrem zawsze gdzieś nam zawieje. Więc wydaje mi się, że jest to spoko opcja. Te zapachy jak na wody kolońskie są dosyć takie, nie są jakieś super tanie cenowo. Mi udało się ją upolować za jakieś pięćdziesiąt parę złotych za sztukę, więc to był taki deal życia, ponieważ widziałem, że te zapachy raczej chodzą sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, któryś z nich kosztuje jakieś około osiemdziesiąt złotych, więc no musicie po prostu polować, bądź jeżeli po prostu lubicie wody kolońskie, to za sto mililitrów w tej cenie właśnie tych siedemdziesięciu osiemdziesięciu złotych, to wydaje mi się, że nie jest to też aż taka tragiczna opcja, ponieważ mamy tu do czynienia z naprawdę bardzo dobrymi wodami kolońskimi, które nie pachną tanio, które nie pachną przede wszystkim W C kaczką, to co wiecie, że nie lubię tego typu zapachów. Jest to taka fajna, dobrze zblendowana kompozycja tych wszystkich czterech zapachów i uważam, że Floral Collection naprawdę sprawdziła się i udała się firmie. No i też dodatkowo wydaje mi się, że też marka robi swoje, ponieważ no, marka cztery siedem jeden jeden jest pierwszą marką, która tak naprawdę zaczęła tworzyć wody kolońskie, więc już tyle lat jest na rynku, więc skądś ta cena również jest. No dobrze, moi drodzy, to by było nam tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy znacie te cztery wody od marki cztery siedem jeden jeden. Jeżeli nie znacie tych wód, a macie jakieś inne zapachy od marki cztery siedem jeden jeden, to napiszcie jakie i jak Wam się sprawdzają, z czym Wam się kojarzą. No i standardowo, jeżeli film się podobał, to dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!